Tu stacja Jelenia Góra. Dzień dobry, dzień dobry. Jestem w Jeleniej Górze i zabieram Was dzisiaj na kolejną trasę widokową. Tym razem jedziemy z Jeleniej Góry przez Szklarską Porębę, Zakręt Śmierci, Zamek Czocha do Zgorzelca. Zapraszam. Początek jak zawsze z dworca, tym razem dworzec Jelenia Góra, przez Cieplice, okolice. Niestety pociąg nie jedzie do Szklarskiej Poręby, tak jak chciałem to zrobić na początku, ale może być i też w ten sposób. Świetna droga rowerowa po remoncie, to znaczy jej nie było, ale droga ogólnie jest po remoncie, więc no jest teraz pierwsza klasa. Nie trzeba jechać szosą, tylko boczkiem. Kieruję się na Cieplice Zdrój. Cieplice o poranku. Ale tu ładnie. Cieplice w ostatnich latach bardzo mocno się zmieniły. Wyremontowane miasteczko wygląda przefantastycznie. Beautiful. I park zdrojowy. Ładnie tutaj, ładnie tutaj. Jest fragmencik spokojniejszej trasy, więc mogę powiedzieć parę słów do mikrofonu. Słuchajcie, pociąg jedzie bardzo sprawnie. Miejsca są zazwyczaj, a bilet kupowałem dzisiaj rano. Odjazd szósta dziesięć. I tutaj dojeżdża do Jeleniej Góry około ósmej dwadzieścia. Tak więc jest dobra okazja, żeby się wyrwać z miasta w takie okolice.
Jelenia Góra Sobieszów, Zamek Chojnik, chyba z lewej. Tak? Tu jest Chojnik? Czy tam jest Chojnik? Poprawcie mnie, bo nie pamiętam. Co więcej, yy, podjazd dość mocny będzie z pewnością na przełęcz nad Porębą, dobrze mówię? No i oczywiście Szklarska Poręba. Tuż za Piechowicami zacznie się podjazd, ale myślę, że dzisiaj z lepszym przełożeniem nie będzie większego problemu. <clears throat> No i oczywiście nie jeżdżą pociągi od Jeleniej Góry dalej. Lipa. Tylko autobusy zastępcze.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run.
Zostawiam Piechowice za sobą. To znaczy jeszcze w nich jestem przez chwilę, ale kieruję się już na trasę do Szklarskiej Poręby. Powoli zaczyna się podjazd. Póki co jest pięknie. Równo i gładko. Gdy strumyk płynie zwolna, wjeżdżam na krajową trójkę w kierunku Jakuszyc. Ruch jest dość spory, ale na szczęście mam do przejechania niecały kilometr. Pokonałem ten podjazd tragiczny od krajowej trójki. Strasznie wysoko. Uff. No jedź, gościu, się zastanawia. Jest i sławny zakręt śmierci z niesamowitą panoramą gór. Proszę bardzo.
Muszę wam powiedzieć, że ten podjazd z krajowej trójki na Zakręt Śmierci to jest po prostu z jednej strony mistrzostwo, <laughs> bo praktycznie cały czas dziewięć do dziesięciu procent podjazdu przez kilka kilometrów, ale za to, ale za to rekompensatą jest fantastyczny widok. Teraz jest płasko i od tego momentu praktycznie jest cały czas w dół. Nie licząc tam, wiadomo, niektórych jakichś mniejszych górek, ale jadę w dół. Ale przyjemnie. Wiaterek chłodzi. Super. Zobaczcie, jak wysoko. Jestem jakieś siedemset metrów nad poziomem morza. Już wam mówię dokładnie. siedemset osiemdziesiąt. No. Działa czy nie działa? Działa. siedemset osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza. A jakie tu powietrze piękne! Jaki asfalt. Cudowny. Nic, tylko przyjechać, zmęczyć się i przyjemnie zjechać. Moi drodzy, rozdroże izerskie. Rozdroże izerskie i tym samym... O, stamtąd przyjechałem. I tym samym z górki teraz. Gmina Mirsk, powiat lwówecki. Lecimy. Następny przystanek Świeradów Zdrój. Proszę bardzo, jaka platforma widokowa. <clears throat> Po lewej stronie schronisko, a przede mną miasteczko uzdrowiskowe.
To są chyba jakieś żarty. <clears throat> Ja to mam wjechać? Łożesz. No nie wiem. No. <clears throat> Słuchajcie, istny wysyp tych platform widokowych. Tam wcześniej jedna, tutaj druga. Tam nad budyneczkiem widać trzecia. No ale nie dziwię się, taki widok. Ale bajera. Single tracki. Coś pięknego. Ale za to jakiś zjazd, bo ten podjazd, podjazd, a zarazem wyjazd ze Świeradowa po prostu męko. Ale ładny zjazd. No, czterdziesty drugi kilometr. I teraz coś wam pokażę, uwaga. Tada! I teraz już tylko w dół. Gdzieś tam hen, hen daleko jest Zamek Czocha i granica, i Zgorzelec, i P K P i do domu. Jak dobrze wstać, skoro świt, jutrzenki blask duszkiem pić. Czyż nie jest fantastycznie? No jest! Asfalcik jak masełko, widoczki pierwsza klasa, temperatura idealna. Ale zjazd teraz, którym zjeżdżałem przed chwileczką, po prostu... Ach, chyba się starzeję. Starzeję się, bo już mam niekiedy stracha przy takich zjazdach. A tu maksymalna wyskoczyła chyba siedemdziesiąt trzy. I co najgorsze, nie ma jak za bardzo hamować, bo jak przycisnę hamulec, to zaraz strzelą dętki i see you later. Forever. Wolmierz. Boczkami, boczkami nad jezioro Leśnieńskie. Tam byłem, na górze. Hello. Przyjechałem gdzieś z tamtej strony, a dokładniej z Kotliny Jeleniogórskiej. Przebiłem się przez Szklarską Porębę, gdzieś tam pagórkami, szczytami, aż do Szklarskiej Poręby, tfu, do Świeradowa, który jest akurat, no mniej więcej w tamtym, w tamtą stronę. I teraz w stronę Gryfowa, za chwilę odbijam na Leśną, Zamek Czocha.
Zamek Czocha. Ding, ding. Byłem na zamku, osiem zeta, wejście na dziedziniec. Tylko i wyłącznie. A teraz jadę nad zaporę. Na zaporę i na jezioro, nad jezioro. Taka mała pętelka wokół drogi tej głównej prowadzącej do Leśnej. Jest i woda. Gdyby ta woda była, gdyby ta woda była czyściutka, z przyjemnością bym się schłodził. I tak, żeby zjechać, trzeba wjechać. Nawjeżdżałem się dzisiaj, szczerze mówiąc. Uuu. No, narobiłem się. Proszę bardzo. No dobrze, słuchajcie. siedemdziesiąt dwa kilometry przejechane. Po drodze wszystkie punkty programu zrealizowane, czyli yy, Szklarska Poręba, przepraszam, Cieplice, Szklarska Poręba, dalej yy, Zakręt Śmierci, next Rozdroże Izerskie, później Świeradów, teraz przed chwilą Zamek Czocha, no i atrakcji na dzisiejszą, e, atrakcji na dzisiejszej wycieczce więcej jako takich nie będzie, chyba że zakaz, znaczy się zamknięta droga, która niby jest przede mną, Spowoduje to, że będę musiał się jakoś cofnąć do skrzyżowania i objechać to. Ale zobaczymy. Na razie widzę, że jakiś ruch samochodowy tutaj jest. Tak więc jadę dalej, zobaczymy, co będzie. Zgorzelec coraz bliżej, około dwunastu kilometrów. Piękne domy. Jak one tam się nazywają? Łużyckie? Kultury łużyckiej. Na horyzoncie Zgorzelec. dziewięćdziesiąty kilometr minął. Do dworca Zgorzelec miasto zostało już kilka kilometrów. O piętnastej piętnaście mam pociąg. I mogę powiedzieć, że dzisiejszy wyjazd był bardzo udany.